Moim pierwszym gościem w studiu jest Piotr Stankiewicz. Siema Piotras.
Siemanko.
Piotr, słuchaj, na pierwszej rundzie cię nie było i zaczęły chodzić już słuchy takie, że przeszedłeś na emeryturę, jeżeli chodzi o sporty modelarskie. O co chodzi, czy to prawda?
No można tak trochę powiedzieć, chociaż no nie nazwałbym to emeryturą taką pełną, bo no sobie przyjadę co jakiś czas jeszcze na pewno, ale zaczynam się bawić już w te większe samochody i no powoli w tamtym kierunku już zmierzamy.
No okej, to słuchaj, to te większe auta, czyli jaki rodzaj zabawy tymi większymi autami?
Dokładnie to drift.
To słuchaj, te umiejętności, które zdobyłeś w jeździe modelem RC, przekładają się w jakiś sposób na driftowanie, czy to w ogóle są dwa różne światy i nie można tutaj nic przenieść jakby wzajemnie pomiędzy tymi sportami?
Wiesz co, no to są trochę inne światy, no bo tutaj się jeździ na czas, a tam się jeździ tak naprawdę pod wygląd, pod to, żeby jeździć kątem jak największym, żeby jak najlepiej przejechać ten tor. Ale na pewno całe składanie modeli, całe pracowanie nad setupami dużo daje, bo w drifcie też trzeba bardzo, bardzo dużo trzeba siedzieć przy aucie i ustawiać, żeby się dobrze prowadziło, żeby było szybkie, no i żeby było niezawodne. Tutaj to samo w sumie robimy, no tylko że tutaj na czas.
No okej, czyli coś tam można przenieść, ale nie wszystko. No słuchaj, miło cię widzieć. Po pierwszej kwali jesteś pierwszy. Nie ma liderów z poprzednich lat, nie ma Bartka Zaleskiego, nie ma Jessiki Palson, ale mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił tak czy siak.
Oczywiście, oczywiście.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki bardzo.
Słuchajcie, kolejnym gościem jest Mateusz Kulawik. Mateusz jest po raz pierwszy gościem mojego studia na Mistrzostwach Polski. Siema Mateusz.
Cześć, witam.
Mateusz jest jednym z organizatorów rundy drugiej, ale też byłeś organizatorem rundy pierwszej w Rogoźniku.
Zgadza się.
Powiedz, Jak ze strony organizacyjnej na razie oceniasz i pierwszą rundę, i teraz drugą, która się niedawno rozpoczęła?
To znaczy tak, to może zacznę na opak, bo od rundy drugiej. Zdecydowanie w tej rundzie mieliśmy mniej problemów organizacyjnych, bo dzięki uprzejmości tutaj dyrekcji hali mogliśmy zostawić wiele elementów toru w magazynie. Bardzo nam to ułatwiło pracę i dzięki temu tor powstał w zaskakującym tempie, bo byliśmy o 7 rano w piątek i skończyliśmy go jakoś w dosyć wczesnych porach, bo 13, 14 ten tor już powstał. Więc to zdecydowanie tutaj na plus. Na dodatek stowarzyszenie wyciągnęło wnioski po pierwszej rundzie. Usprawniliśmy sobie trochę pracę, zbudowaliśmy na przykład specjalny wózek do transportowania dywanów. Także myślę, że z rundy na rundę coraz, coraz lepiej nam idzie ta organizacja, coraz sprawniej. Dużo naszych członków się angażuje i to też jest zdecydowanie pozytywne.
No okej, dzięki Mateusz. Słuchaj, pierwsza runda nie obfitowała w zbyt wielu zawodników, jak to zwykle chyba historycznie już bywa, jeżeli chodzi o pierwszą rundę. Natomiast na drugiej już ta frekwencja się odbudowała. Mamy 105, czy mieliśmy 105 zapisanych zawodników. Finalnie tam przyjechało kilku mniej, ale no frekwencja około setki, czyli zbliżamy się do tego poziomu zeszłorocznego, jeżeli chodzi o frekwencję. No i to chyba cieszy i co ciekawe, udało wam się pozyskać kilku zawodników z Czech. Jak to się wydarzyło, że Czesi przyjechali na naszą rundę i czy oni są tutaj stałymi bywalcami waszych lokalnych zawodów?
Tak. Czesi są stałymi bywalcami. U nas do hali w Tucznawie przyjeżdżają od czasu do czasu. Myślę, że zdecydowanie zachęciła ich klasa organizatora, czyli ET14. Oni lubią te modele, jeżdżą u nas, jeżdżą dużo z tego co wiem, przywożą praktycznie pół sklepu ze sobą czy części i myślę, że dzięki tej klasie oni przyjechali. Oczywiście dzięki temu wystartowali również w innych klasach, więc myślę, że te kilka osób z Czech też pomogło, ale z tego co widziałem, to nie tylko z Czech, bo więcej zawodników też naszych krajowych przyjechało i myślę, że to jest efekt tego, o czym ty mówisz, że historycznie te pierwsze rundy są nieco trochę mniej, jeżeli chodzi o frekwencję, a z biegiem jakby sezonu ta frekwencja się rozkręca i no, tu myślę, że dopisała, jesteśmy zadowoleni z tej frekwencji, którą mamy teraz na tej drugiej rundzie.
Okej, Mateusz, słuchaj, chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo tak, wy zaplanowaliście dwie rundy Mistrzostw Polski, ta druga runda no, odbywa się w ten weekend, później będą jeszcze trzy rundy offroadowe, ale one będą się odbywały w innych lokalizacjach. Natomiast co u was tutaj lokalnie? Czy wy do końca sezonu halowego jeszcze będziecie organizować klubowe zawody?
Myślę, że tak. Tam przynajmniej wewnątrz klubu rozmawiamy, żeby no, na przykład jeszcze w grudniu się odbyły jakieś zawody klubowe, bo no, teraz mieliśmy przerwę ze względu na organizację Mistrzostw Polski. Chcielibyśmy właśnie zorganizować zawody w grudniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo no, ze względu na święta czasu jest mało, no i jeszcze jest trzecia runda offroadowa. Myślę, że kilku zawodników od nas chciałoby wziąć udział, więc to będzie priorytetem. Zobaczymy, ale generalnie mamy taką zasadę w klubie, że chcielibyśmy co najmniej raz na miesiąc ten tor rozkładać i w weekend organizować zawody.
No super, widać, że to przynosi ogromne efekty, właśnie takie regularne treningi. Wasi zawodnicy w zeszłym sezonie gdzieś tam zajmowali dalsze pozycje w klasyfikacji generalnej. W tej chwili już walczą o czołowe pozycje, przykład tutaj Huberta, więc niesamowita sprawa. No ja ze swojej strony tylko powiem, że i ogólnie pochwalę tutaj i zachęcę wszystkich do odwiedzenia Rogoźnika. W zeszłym roku odbyła się tutaj pierwsza runda halowych Mistrzostw Polski, w tym roku już są dwie i jest tutaj coraz lepiej, coraz fajniej, coraz przyjemniej, więc na pewno w przyszłych latach, jak będą tutaj rundy, to będę również przyjeżdżał.
Tak, no na pewno będziemy jeszcze starali się jeszcze bardziej to usprawnić, żeby było jeszcze fajniej, sympatyczniej. No i żeby ze strony organizacyjnej wszystko działało jak należy.
Mateusz, dziękuję Ci bardzo, trzymam kciuki za resztę zawodów, zarówno jeżeli chodzi o organizacyjny aspekt, jak i sportowy. A właśnie o tym sportowym u siebie nie powiedziałeś, jak Ci idzie?
Mnie idzie, no tak jak powiedziałeś, myślę, że akurat te zawody, które organizujemy u siebie, też przynoszą efekty. No teraz po pierwszych kwalifikacjach gdzieś tam walczę w grupie B, więc ja jakby jeżeli chodzi o mnie, no to jestem zadowolony ze swojego wyniku. Także nie, no nie mogę narzekać, na pewno nie mogę narzekać. O.
No to super, słuchaj, trzymam kciuki, do zobaczenia później. Dzięki.
Dobra, dzięki.
Słuchajcie, zaczynamy wywiady po zakończonej rundzie, drugiej rundzie Halowych Mistrzostw Polski. Pierwszym gościem jest Paweł Czajkowski. Paweł, na pierwszej rundzie w Rogoźniku zdobyłeś dublet, dwa pierwsze miejsca. Tym razem nie udało się powtórzyć tego sukcesu. Pierwsze miejsce w 4WD, natomiast w 2WD drugie miejsce wygrał tą klasę Nikodem Turkowski. Miałeś trochę problemów, opowiesz, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No, odrobinkę szczęścia zabrakło. Zmieliłem odbiór, zmieliłem atak. Odbiór też ucierpiał. No i jeden finał, tak jakby goniłem z 11 miejsca. Dogoniłem do drugiego, ale no znowuż trochę szczęścia zabrakło i skończyłem ostatecznie na drugiej pozycji.
Tak, ja nagrywałem cały ten finał, bo spodziewałem się tego, że to będzie ciekawa batalia, jak będziesz skakał pomiędzy zawodnikami, żeby dojść do tego czołowego miejsca. No blisko było, prawie się udało, tam już niewiele brakowało, zaatakowałeś Nikodema, ale się nie udało, ten atak się nie powiódł. No i ostatecznie trochę czasu zabrakło, żeby wywalczyć to pierwsze miejsce. Natomiast trzeci finał Nikodem wygrał, gdzieś tam miałeś chyba trochę jakichś przygód na torze z innymi.
No tak już trochę opony przestawały trzymać, też troszkę no nerwów przede wszystkim, no bo jak już się jeden finał straci, no to już i zostaje ostatni, żeby wygrać, to jest już trochę nerwowo, wiadomo.
No i ciekawa sytuacja będzie w klasyfikacji generalnej, jeżeli chodzi o 2WD, bo na pierwszej rundzie ty wygrałeś, ale Nikodem miał TQ, a teraz się zamieniliście, więc punktami się zrównacie i ciekawe będą detale decydowały, kto będzie liderem w tej chwili w klasyfikacji generalnej.
Teraz się zamieniliśmy dokładnie. No, będziemy walczyć na pewno.
Super, Czaja, dzięki, widzimy się na kolejnej rundzie.
Tak jest. Dzięki.
Słuchajcie, kolejnym gościem jest Grzegorz Piotrowski, który nie chciał przyjść do studia, wyobraźcie sobie. A ostatnio nikt nie przyszedł z short course'ów, mimo że prosiłem, żeby tutaj zwycięzcy z każdych klas przychodzili. Tym razem Grzesiowi nie odpuściłem i jest. Chociaż nie, ty na pierwszej rundzie nie jechałeś. Kto wygrał pierwszą rundę?
Nie, pierwszą rundę wygrał Hubert Gola.
Hubert, no dobra, to uciekł Hubert, ale pewnie obowiązki go wzywały tutaj, jeżeli chodzi o sprzątanie hali.
No raczej tak.
Piotra też wyciągnąłem spod tutaj hopki, bo już rozkręcał hopkę. Piotr, słuchaj, mówiłeś mi, że wystartowałeś tylko dlatego, żeby utrzeć chłopakom nosa. Opowiedz historię tego zwycięstwa.
<laughs> Nie, no po prostu wystartowałem tylko dlatego przede wszystkim, żeby pojechało 5 modeli, żeby klasa utrzymała się w dalszym roku, no bo mamy taki wymóg, nie?
Mhm. No tak, tak.
No i po prostu pożyczyłem od kolegi jakiś tam stary model Associated i postartowałem nim no wystartowałem nim i tyle, no.
Ale co, wszystkie trzy finały wygrałeś gładko, czy tam była jakaś walka?
Nie, dwa wygrałem. W ogóle wszystkie trzy finały miałem problemy ze startem, bo zawsze były jakieś tam przepychanki, przewrotki i no w każdym finale odganiałem. Pierwszy tylko pojechałem sobie od samego początku do końca jako pierwszy, a wszystkie pozostałe goniłem od samego tyłu do samego przodu.
No tak, ja muszę przyznać szczerze, że nie przyglądałem się za bardzo rywalizacji short course'ów, ale widziałem ten biało-czerwony model, jak on ciągle latał gdzieś <laughs> po torze, więc chyba faktycznie miałeś tam trochę przygód.
Nie, na samym tylko początku biegów. Wiesz, później biegi były ok, nie było żadnego problemu tam, tylko starałem się, wszyscy się dobrze znamy w tej klasie, więc starałem się, aby nie było żadnych kontaktów przy wyprzedzaniu, więc to był jakiś tam problem, trzeba było się spokojnie zachowywać na torze, żeby za chwilę kolega mi nie powiedział, coś ty zrobił i pojechałeś siną w dal, więc no bez kontaktu staram się wyprzedzać i po kolei odganiać wszystkich, no.
No tak. No dobra, Grzesiu, gratuluję ci pierwszego miejsca w short course'ach i co, to było tylko tak okazjonalnie, już więcej nie?
Myślę, że tak, bo to nawet nie jest mój model. To jest model pożyczony od mojego kolegi, takiego Roberta Gorga, który tu ostatnio jechał i no, zajął ostatnie miejsce. Trochę go tam pogrzebałem, no i pojechał jak pojechał.
No to teraz, Robert, słuchaj, model masz ustawiony, zobacz, Grzesiu zrobił wszystko już dla ciebie, jako twój mechanik i możesz na trzeciej rundzie wystartować i zgarnąć pierwsze miejsce.
Dokładnie tak. Model jedzie.
<laughs> Grzesiu, gratuluję, dziękuję.
<laughs> Dobra. Dziękuję bardzo, hej.
Dzięki. Na Mistrzostwa Polski jeździ też taka klasa jak traki. Na pewno niektórzy kojarzą. Nie zawsze tutaj zwycięzcy klasy trak przychodzą na wywiady, ale tym razem Kamil Miczek nie zdążył uciec. Zgarnęliśmy go tutaj do studia. Kamil, wygrałeś klasę. Słyszałem, że modelem, który ktoś ci przygotował.
Tak, tak. Model pożyczył mi Grzesiu, namówił mnie na tą klasę. Uznałem, że warto spróbować, no i tak się spróbowało, że wygrałem.
Ale słuchaj, wygrałeś i to nie z byle kim, bo w tej klasie jeździ Radek Czekalski, który jest czempionem tej klasy, ale ty sobie wystartowałeś i go objechałeś.
No właśnie sam jestem zdziwiony, że to tak wyszło. Udało się pojechać bez żadnych błędów. Kwalifikacje poszły dobrze. Pierwszy bieg akurat przegrałem. Mówię sobie, a nie wyjdzie już wygranej. No ale się udało pojechać dwa biegi bezbłędnie i oni się pomylili, a ja nie.
Słuchaj, powiedz, czy zamierzasz jeszcze tym modelem wystartować na kolejnych rundach, czy to było tylko tak gościnnie?
Myślę, że wystartuję, bo jest to kuszące następne podia i wygrane.
A powiedz, jak się jeździ w ogóle tym modelem? To jest ciekawa propozycja taka dla zawodników, żeby sobie takim pojeździć, czy to...
Tak, tak. Tak. Jeździłem wcześniej od kolegi X-Rayem i jeździł całkiem inaczej. Ten jeździ dużo lepiej.
No a to jest ASO?
To jest ASO.
Mhm.
No okej, Kamil, słuchaj, dzięki za wywiad, gratuluję Ci osiągniętego wyniku i do zobaczenia na kolejnej rundzie.
Dzięki.
Kolejnym zawodnikiem jest Nikodem Turkowski. Siema, Nikodem. Ogromny sukces, wygrałeś dzisiaj klasę 2WD Stock po niesamowitej walce z Pawłem Czajkowskim i trzecie miejsce w 4WD. Natomiast w 2WD jest niesamowita historia, bo zrównaliście się punktami, bo Czaja wygrał pierwszą rundę, ty wygrałeś drugą i też zamieniliście się TQ. Bo ty miałeś TQ na pierwszej rundzie, a Czaja teraz na tej, także będzie identyczny bilans punktowy.
Tak.
Jak się bawiłeś na tej rundzie, powiedz?
Spoko. Była ciężka walka. W czwórce mi nie poszło. W ostatnim biegu się wywaliłem 3 razy przez samego siebie. Więc dojechałem trzeci. Ale ogólnie spoko zawody.
No tutaj z Pawłem Czajkowskim mieliście fajną historię, bo Paweł w drugim finale korzystał z czasu serwisowego i przez to startował z ostatniego miejsca, nie z pierwszego, które miał po kwalifikacjach. Gonił, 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 nawet zrównał się z tobą, dogonił cię, ale nie udało mu się ciebie wyprzedzić, dowiozłeś tą pozycję.
Tak. Tak, chciał bardzo ciasno i za ciasno. I wjechał tam w bandę i...
Ale chyba miałeś niesamowity weekend z Czajkowskim, co?
No.
Na czele. No dobra, słuchaj Nikodem, to gratuluję ci wyników. Jeszcze warto tutaj podkreślić, że zdobyłeś pierwsze miejsce w młodzikach w 2WD i drugie miejsce w młodzikach w 4WD.
Tak. 4.
Tutaj Janek Wajk, twój kolega klubowy, zdobył drugie miejsce w 4WD stoku i tym samym pierwsze miejsce w juniorach.
Tak. Tak.
No okej, widzimy się na trzeciej rundzie?
Tak.
Widzimy się, to piona. Dzięki za wywiad. Okej, słuchajcie, z Kubą Krusiem znamy się już ładnych parę lat, poznaliśmy się na Titan Arenie.
Dokładnie.
Kuba jest regularnie jeżdżącym modelarzem i zawodnikiem RC w Polsce. Bardzo dużo czasu spędza na torze. Równie często gościsz na Mistrzostwach Polski, ale okazję mamy rozmawiać pierwszy raz.
Tak.
Wygrałeś klasę 4WD po zaciętej walce z Piotrem Stankiewiczem.
Dokładnie.
Gratulacje, bo to nie byle zawodnik. No i byłeś drugi zaraz za nim w 2WD.
Mhm.
Jak ci się jeździło?
Były ciężkie emocje. W kwalifikacji już miałem lepsze tempo, bo już zaczynałem gonić Piotrka, już z nim się rywalizować. Niestety w finałach startowałem pierwszy w dwójce, a potem 4WD startowałem drugi. No i nagle niestety zabrakło mi pecha w dwójce, tak to ja bym mógł być pierwszy, ale w czwórce poprawiłem swoje emocje i dogoniłem Piotrka i
I wyrwałeś to zwycięstwo.
Wyrywałem zwycięstwo.
No słuchaj, no czyli w dwójce trochę pecha, podsumowując w biegach finałowych, natomiast w czwórce wszystko zagrało, tempo było odpowiednie. A jak powiedz, finały się rozkładały?
W pierwszym finale ja zdobyłem w 2WD zdobyłem pierwsze zwycięstwo, a niestety w drugim finale trzecie miejsce, bo miałem za dużo błędów, takich kosztownych. W czwórce natomiast odwrotnie, trzecie miejsce, a w drugim finale pierwsze miejsce, więc
Czyli wszystko w obydwu klasach rozgrywało się w trzecim finale. I w 2WD, i w 4WD, w 3WD chciałem powiedzieć.
tak, był jakby decydujący finał, bo Piotrek miał 3 punkty, ja miałem 4. I jakby to jakby się tak rozgrało, że był to decydujący finał, żeby zastanowić się, kto będzie, żeby jakby wyłonić zwycięstwo w tym znaczeniu.
No okej, i no w trzecim finale Piotrek wygrał w 2WD, a ty wygrałeś w trzecim finale 4WD i stąd podium.
Tak.
Słuchaj, nie było cię na pierwszej rundzie, nie zdecydowałeś się na przejazd, ale jedna runda jest zawsze odrzucana, nie jest liczona.
Niestety.
Jak będziesz na pozostałych, no to będziesz mógł powalczyć tutaj o tytuł, a masz fajną zaliczkę, bo punktacja jest niezła.
Dokładnie.
Rozumiem, że widzimy się na kolejnej rundzie.
Mam nadzieję, że tak. Ja myślę, że jak teraz zdobyłem pierwsze miejsce w czwórce, a drugie w dwójce, to myślę, że wskoczy na topkę. Ale zobaczymy, jak tam pozostali. Kto zdobył pierwsze, kto zdobył top w wcześniejszej rundzie, więc to jest jakby tutaj trudniejsza sytuacja, jeżeli chodzi o ranking. Ciężko jest to jakby obliczyć, sprawdzić.
No tam Sebastian Chrzanowski obydwie rundy wygrał, ale Piotra Stankiewicza też nie było na...
Tak. Ale nie było, więc
Więc będzie ciekawa rywalizacja. Zobaczymy, jak to się będzie rozgrywać.
no, myślę, że to będzie walka o tytuł wicemistrza mistrza w sumie, bo...
Kuba, gratuluję Ci osiągniętego sukcesu na tej rundzie i do zobaczenia na kolejnej rundzie.
Do zobaczenia.
Dzięki. Kolejnym moim gościem jest Hubert Pragnący. Hubert, ostatnio mieliśmy okazję porozmawiać, bowiem zdobyłeś pierwsze miejsce w juniorach w klasyfikacji, w stoku w klasyfikacji juniorów i trzecie miejsce, natomiast teraz równie dobry występ, tuż za podium, bo czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej, ale pierwsze miejsce w juniorach. Jak się bawiłeś na tej rundzie?
No, bawiłem się bardzo fajnie, tor mi od razu już zauważyłem, że jeździ mi się na nim bardzo fajnie. Szybki, płynny i dało się fajnie wyprzedzać w niektórych momentach, ale no z pozoru łatwy, ale jednak czasami naprawdę trudne momenty. No a ściganie no to było po prostu inny level, jeździliśmy wszyscy na bardzo równym poziomie. No i ciężko było uciekać, ciężko było gonić, dlatego też nie udało się tak wysoko skończyć.
No okej, właśnie chciałem zapytać, czego z twojej perspektywy zabrakło, żeby na podium wskoczyć?
No na pewno Kilka błędów, których mogłem uniknąć. Adrianowi no, wszedł ten bieg. No to ja już wiedziałem, że mam bardzo ciężką sytuację, bo jednak to drugie miejsce, a ja miałem czwarte, no to jest jednak różnica. No i no nie udało się, nie tym razem.
Okej, ale no dwie rundy za nami, tam i tak będziesz bardzo wysoko w klasyfikacji generalnej, bo trzecie miejsce i czwarte miejsce to są wysoko punktowane miejsca, tak na dobrą sprawę. Przed nami trzy rundy i wszystkie trzy w Warszawie i w okolicach Warszawy. Rozumiem, że widzimy się na następnych rundach.
Myślę, że się będziemy widzieć.
No okej, dzięki Hubi, gratulacje i do zobaczenia.
Dziękuję.